Ludzie mogą mówić, że to monotonia, ale bez muzyki dla mnie życie to agonia. Stres dobija bardzo jak lufa na skroni. Nawet kot myszy czasami się boi. A ludzie jak pchły wchodzą mi na głowę. Życie nieraz pokazało, że poradzę sobie. Pamiętaj, optymalna jazda to powoli na zakrętach. Nie szukaj weny w skrętach. Alkohol nie zbliża burzy. Znajdziesz kiedyś człowieka, który jest słońcem po burzy, ale musisz ruszyć.
Musisz ruszyć.
Czasem pozbyć się kurzy.
Pozbyć się kurzy.
Życie jest piękne, tylko czasem się brudzi. Jak my za dzieciaka biegając po dworze. Ten dzieciak w tobie nie umie się obudzić i nie jest w humorze, tylko ty mu pomożesz. A potwory syczą ci w nocy pod łóżkiem i znów odkładasz te relacje na później i znów się na sobie zawodzisz, bo znowu to robisz, a życie jest straszliwie krótkie. Nie skumasz minutę, mogę zrobić nutę, która może zmieni człowieka, tak zmienia znaczenie, czas w końcu to rzeka, ktoś może w końcu się obudzi. Ja wcale nie wpływam na ludzi. To ty masz złoty klucz. Kumasz już? A ból i te rany tworzą najbardziej wytrwałych anioły, co już znają i o tym wspominają. Tyle za tobą drogi, tłumaczenie wolnej woli. Gdy znów zabolą nogi, pozwól sobie iść powoli. Ej, ludzie mogą mówić, że to monotonia, ale bez muzyki dla mnie życie to agonia. Stres dobija bardzo jak lufa na skroni. Nawet kot myszy czasami się boi, a ludzie jak pchły wchodzą mi na głowę. Życie nieraz pokazało, że poradzę sobie. Pamiętaj, optymalna jazda to powoli na zakrętach, nie szukaj weny w skrętach.